Cześć, z tej strony Damian. Kontynuujemy naukę warcabowej gry pozycyjnej. W odcinku o centrum i klinie wspomniałem o kontrplanie gry, który dla centrum jest największym zagrożeniem. Okrążenie. Dzisiaj nauczymy się o nim więcej. Zapraszam na odcinek. Większość początkujących warcabistów gra w kierunku band, bo piony stojące po bokach planszy wydają się bezpieczniejsze. W ten sposób, pewnie często nieświadomie, tacy zawodnicy realizują właśnie plan okrążania przeciwnika. Należy jednak pamiętać o tym, że granica pomiędzy dobrze granym okrążeniem a oddaniem inicjatywy w centrum jest bardzo cienka. Zdarza się, że jeden nieodpowiedni ruch w planie okrążania sprawia, że centrum przeciwnika będzie nie do zatrzymania. Dlatego tak ważne jest znać podstawowe wytyczne tego planu, konkretne formacje pionów oraz znaczenie istotnych dla okrążenia pól. O co właściwie chodzi w okrążeniu? Warcabowa gra w wielu przypadkach toczy się o przestrzeń do gry. Bo przecież jak skończą nam się możliwości ruchu, to przegrywamy. Zwłaszcza w warcabach sześćdziesięcioczteropolowych, gdzie plansza, a tym samym ta przestrzeń do gry jest mniejsza niż choćby w stupolowych, dużo większego znaczenia nabiera kontrola nad poszczególnymi punktami czy nawet obszarami warcabnicy. W dzisiejszym materiale konieczne są odniesienia do filmu z nauki gry Centrum i Klina, bo to właśnie centralne kamienie przeciwnika będziemy okrążać. Mówiliśmy o tym, że centrum przybiera na sile, kiedy gracz kontrolujący środek planszy kontroluje również przynajmniej jedno ze skrzydeł. W takim razie, okrążając, to my powinniśmy być władcami obu skrzydeł, żeby nie mówić władcami band. Za kontrolą skrzydeł idzie oczywiście kontrola konkretnych pól, a mianowicie A trzy, A pięć, H cztery, H sześć czy nawet A siedem i H dwa. Często wraz z tymi bandowymi polami zajmujemy sąsiadujące im pole, na przykład B cztery czy G trzy. Ustawiona w ten sposób charakterystyczna trójka istotnie ogranicza centralne piony przeciwnika, a często również je wiąże, jak w przykładach widocznych na ekranie.
Pole klinowe to bardzo silny punkt centrum, bo, jak mówiliśmy już wcześniej, rozrywa siły przeciwnika w kierunku boków warcabnicy. Z ćwiczeń, gdzie pytaniem było, czy klina wstawiać można, czy nie, łatwo stwierdzić, że klin może być albo silny, albo słaby. Naturalnie, okrążając naszego oponenta, nie możemy dopuścić, aby zajął silnego klina, bo zwyczajnie zejdziemy wówczas do obrony, do defensywy, a nie okrążenia. Powtórzę, czasem ta granica jest naprawdę cienka. Jeden niedokładny ruch w okrążeniu czasami wystarczy, by z wygranej pozycji być bliżej przegranej niż remisu. W takim razie, w jaki sposób nie dać przeciwnikowi zająć pola klinowego? Najskuteczniejszym narzędziem okazuje się zajęcie pola E trzy dla białych lub D sześć w przypadku czarnych. Spójrzmy na widoczną pozycję. To partia rozegrana w kurnikowym turnieju pomiędzy Amadeuszem Zyberem Moszakiem, grającym białymi, a Przemkiem Oderkiewiczem po stronie czarnych. Przemek ewidentnie stara się czarnymi okrążyć białe. Ma silną trójkę kamieni na polach H sześć, H cztery i G pięć oraz kontroluje drugie skrzydło, zajmując pole A pięć. Teraz, wobec możliwości zajęcia przez Amadeusza pola klinowego C pięć, zagrywa bardzo silne E siedem D sześć, jeszcze bardziej ograniczające przeciwnika. Amadeusz, zgodnie z tym, co mówiliśmy w odcinku o centrum, mógł jeszcze próbować stworzyć przestrzeń do gry dla swoich kamieni, wychodząc D cztery, E pięć. Wówczas Przemek powinien zagrać F osiem, E siedem i w kolejnym posunięciu wymienić do tyłu C siedem, B sześć, kontynuując okrążenie i mając duże szanse na zwycięstwo. Amadeusz zagrał jednak H dwa G trzy. Po kilku kolejnych posunięciach pozycja jest wygrana dla czarnych, choć przez niedokładności Przemka zakończyła się remisem. Innym przykładem kontroli nad polem klinowym jest umożliwienie jego zajęcia przeciwnikowi, pod warunkiem, że możemy go na przykład wymienić na naszych zasadach, kontynuując okrążenie. Na przykład przy takim ustawieniu. Białe mogą, a wręcz powinny przejąć kontrolę nad drugim skrzydłem, grając G trzy, H cztery, czym mocno ograniczają możliwości czarnych. Te, jeśli teraz wyjdą na pole D cztery lub klinowe F cztery, nie unikną wymiany wysuniętego piona z korzyścią dla czarnych. Przykładowo E pięć, F cztery i E jeden, D dwa. Czarne nie mogą wychodzić C pięć, D cztery przez grożące jeden za dwa, a po F sześć, E pięć białe wykorzystują przygotowaną wymianę i po kilku ruchach wygrywają partię.
O zagrożeniach powiedzieliśmy sobie w tym materiale już kilkukrotnie, ale warto to podkreślić. Jeden słaby ruch wystarczy, żeby grając okrążenie dostać ciężką, defensywną pozycję wobec silnego centrum przeciwnika. Przykład? Bardzo proszę. Ta sama pozycja co przed chwilą. Wiemy, że białe powinny zagrać G trzy H cztery, ale jeśli by się z tym ruchem nie spieszyły i przesunęły na przykład G jeden H dwa, to centrum czarnych zatrzymać się już nie da. Po kilku posunięciach można się poddać, a przecież wygrana była tak blisko. Spójrzcie na kilka przykładów granego przeze mnie okrążenia, dzięki któremu wygrywałem partię w serwisie kurnik kropka p l.
Mam nadzieję, że dzięki temu filmowi będziesz w stanie okrążać z głową, pamiętając o najważniejszych zasadach i kontroli nad istotnymi punktami. To wszystko w dzisiejszym materiale. Pamiętaj o łapce w górę i pokaż ten film znajomym, którzy narzekają, że cały czas przegrywają w warcaby. Do zobaczenia!